Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ratatuj. Słuchajcie, wspięłam się tutaj na tę półkę, bo chyba wiem już, w jaki sposób zdobyć tę mąkę, na której mi tak zależało. Ona się mieści gdzieś tam na górze. Okej, jest skrót. To dobrze, to bardzo dobrze. Uuu, tu jest mąka schowana. Pięknie. Nie wiem, czy zgadza się ilość gwiazdek, bo musiałam po odpaleniu gry przejść... Jeszcze raz znaleźć chyba aż 5 bezpieczników i tak dalej, więc ilość gwiazdek może się nie zgadzać. 93, dobra, brakuje 7. Gdzie jeszcze może znajdować się mąka? Oto jest pytanie. Wydawało mi się, że to by było wszystko, ale jednak coś pominęłam. I teraz nie wiem... Gdzie to może być? Już tak niewiele mi brakuje do setki. Cholewcia, no. Ale nie no, nie mam... A, nie spadaj. Ła, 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 przypieka cię. Nie mam pojęcia. Może kraba wyeliminuję. Gdzie jest mój sos? Co on zrobił z tym sosem? Nie wiem, czy ryzykować. Nie, nie mogę tutaj położyć. O, już mam tak niewiele życia. Potrzebuję ser. Jeszcze te durnowate krewety się błąkają. Podejrzewam, że to będzie już ostatni odcinek. No, gdzie jest ostatnia mąka? Linguini, pomóż mi. Pomóż koledze. Tutaj byłam. Tu ten krab może mi da. Kolejne gwiazdki. Dobra, potrzebuję sos. Był tu gdzieś sos na dole? Ja sobie nie przypominam. Jest, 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 jest. Sosik. Tylko dlaczego tak daleko? Jak tu gdzieś się napatoczy jakaś kreweta, to wpadnę w szał. No, wykrakałam. Szybko! Tutaj chyba nie wejdzie. Chyba. No, wlazła za mną! 94. O, jeszcze 6 brakuje. O! Wpadłam do zlewu. Ależ ze mnie ciapa, no. Czasami popełniam takie durnowate błędy. Kreweta!
Po prostu aż się prosisz, aż się prosisz, żeby zakończyć żywota w tej kuchni. Z rąk Remigiusza. Spadaj, krabie. No, musiał mnie dosięgnąć. Po prostu musiał.
Ja? Lęk wysokości? <laughs> Coś ty.
Dobra, poddaję się. Idziemy teraz do tej lokacji, która jest tam na górze. Zrobiłam sobie skrót, więc pójdzie szybko. Zaraz. Ja tutaj na górze wszystko sprawdziłam? Wydaje mi się, że tak. No ale mniejsza z tym. Wpełzamy na górę. Przedostajemy się gdzie? Szybujące truskawki. Już się boję. To już powinna być ostatnia tego typu lokacja. Ło, jak owocowo!
Możliwości kulinarne są tutaj nieograniczone.
Mniam, serus. Nie zostawiłam tam żadnej gwiazdki? Nie. O, truskawole. Wszystko? Dobra. Cytryny. Jakieś malinki. Teraz mam apetyt na jakiś deser. Albo koktajl truskawkowy. O, jak dawno nie piłam koktajlu truskawkowego. Znowu mi smaka robicie. Co to? Poprzeczki? No, tylko nie to. Zaraz zginę. <laughs> Nienawidzę drążków. Ej, malinę. <gasps> To było mega głupie. Skoczyłam i nie wcelowałam. O, uciekać, uciekać, gonią cię. Z drugiej, z drugiej. Co tam jest? Kisiel w środku? Jakieś takie przezroczyste coś. Oh my goodness, to będzie trudne. <gasps> No, kiwi! <laughs> Jak się rzucił. <laughs> Wpadnij w me ramiona. Remigiuszu. Remiego teraz na koniec serii nazywam Remigiuszem. Ja to wiem kiedy. Powinnam była odczekać. Dobra, już wiem. Ale wtopa.
Skacz! W końcu! O, madre de Dios, ile ja tutaj czasu spędziłam?
O, tak!
To jest jakieś nieporozumienie. Ta plansza naprawdę chce mnie wykończyć. Ta gra chce mnie na koniec wykończyć. Dawać mi gwiazdki. Wszystkie.
Dziękuję.
Mam tak niewiele życia. Jak ja teraz dam plamę, tak jak teraz, to... O, Boże. Tego nie przejdę. Zaczynam powoli mieć dość tych głupich lokacji <laughs> owocowych. No i co z tą gwiazdką? Dlaczego nie mogę jej dorwać? To jest jakaś cytryna. Dokądś mnie zawieziesz? No? Uuu. Jedziemy!
O, tak!
O tak. Jaki skrót. Tam nie ma gwiazdek, prawda? Ja już się nie wracam. Ja chcę mieć już ze sobą te plansze. What the hell? O! Co to miało być?
Dziękuję.
Co to miało... Nie wiem, czy chcę tam wracać. Jeszcze głupie rurki. Au! No jak ta truskawka mnie niby dosięgła?
Tak, już prawie czuję zapach Griera przez szkło.
Remi, co ty bredzisz? Skąd ty znasz te... Au! Nie! No, no, no. Wow, wow. Dobra, spróbuję zdobyć te gwiazdki. Ryzyk fizyk. Ale jak zginę, to się mega wkurzę. Durnowate truskawki. Kolejne rurko poprzeczki, których też nie lubię. O, przyciśniesz się? Dobra. Przycisnął się. No dalej, Remigiusz. Remi! Pomarańczko, chyba nie będziesz się zapadać, co?
O, tak!
O, tak. O, ten ananas się kręci. I wprawia mnie o mdłości. No, kurde! Co to miało być?
Truskawy, nie wpieniajcie mnie. To, co ja muszę się namęczyć na tej planszy, to... Oh my gosh. O Boże, tam widzę jakąś pomarańczkę z rurką, która się obraca. Będzie koszmar. No dlaczego się nie łapiesz? Jak ja będę popełniała tak durnowate błędy. Nigdy nie przejdę tej lokacji. Wow, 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 nie spadaj. No dalej, dalej, za tymi truskawkami. Teraz tu. Mam w nosie gwiazdki. Chcesz koniec, koniec. O nie. O, wiedziałam, że się nie złapię. <laughs> To już przed samym końcem. To było genialne. Skok do tyłu. Wszystko przez stres. Musi się udać, błagam. Musi się udać w końcu. Nie, nie uwierzycie, ile mi czasu zajęło, żeby dotrzeć do tego miejsca po raz kolejny. Po prostu... Nie, wysiadam. Brawo, zabrałeś wszystkie gwiazdki. So what?
To jest szczur?
Jestem załamana.
Jam jest szczur.
Straciłam w tym miejscu tyle czasu. Jezu. Truskawka i arbuz to moje ulubione owoce, ale po tej planszy czuję niesmak. <laughs> Serio. To była chyba najtrudniejsza plansza do tej pory, chociaż długa nie była, ale... Boże, ile przysporzyła mi problemów. To co? To zmierzamy do Colette. Zobaczmy, co chce Colette i Emil.
Musimy zrobić wszystko, żeby uratować restaurację! Aaaa!
Szybciej, krytyk właśnie złożył zamówienie i czeka.
O nie. Co mam robić? Otwórz sekwencję kolorów, naciskając przyciski. No dobra.
Nie, to było dobrze. Czerwone, niebieskie, czerwone i tu czerwone. No. Niebieskie, niebieskie, czerwone. Nie, to było dobrze. Teraz tu, tu. Niebieskie, niebieskie, niebieskie. Jezu, długo jeszcze. Dobra, teraz tu ma być czerwony, tu ma być niebieski, czerwony. O Boziu. Tu na odwrót. Jest. <laughs> Kolet jak go nosi. Pomóż szczurom, które próbują przygotować sałatkę. Uuu. Już nie pamiętam, jak to szło. Na co ja mam patrzeć? Jak to się... Dobra. Nie, to ma być krewetka. Krewetka. Okej. Tak. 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 Czy to jest to? Nie jestem pewna, ale chyba tak. Jezu, ja nie wiem, jak tutaj patrzeć na te szczury. Nie, to ma być sałata. Tak. Teraz ma być sałata. Tak jest, tak jest. Pomidor. Nie. To jest to, to, krewetka i pomidor. Łoguras. Oh, subcio. No, czasu niewiele. Jeszcze coś? Co tym razem? Przygotuj zupę zgodnie ze wskazówkami Remiego. I dobra. Nie, zaraz, chwila, moment. To ja muszę to robić tak <laughs> na szybciaka. Dobra. Jestem lekko zdezorientowana. Cebula, teraz to. Teraz tu. Jestem zdecydowanie za wolna.
Kij z tym. <laughs> Może zdążymy. Doskonale przygotowałeś zupę jak prawdziwy szef kuchni. To nie ja, to Remigiusz. A.k.a. Remi. Jeszcze ciasto. O, o. To nie było takie proste. Czas ucieka. Zaraz przyspieszę. Dobra, teraz tak, tak i tak. O, o. Hej! Nie wtrafiłam? Jak mogłam nie trafić? W ostatniej chwili. Jest! Udało się. Coś jeszcze? Oby nie. Linguini niesie żarełko krytykowi. Trzymamy kciuki! <gasps> O nie! Ucieczka? Ucieczka? Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Aż mi się dłonie pocą. <laughs> Nie! O kurde. Wo, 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 nie! Oj, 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 oj. Szponder! No nie! Aj, Remi. Skończyłeś w słoiku? Wszystko przeze mnie. Nie byłam gotowa, ale teraz będę. Słowo! Słowo harcerza! Nie, nie wpadaj w to. Musisz to omijać, Remi. Jeżeli się da. Chociaż nie jestem pewna, czy się da. Dobra, tu się dało. Gdzie ja? Spadłam ze stołu. Jezu, nie. Środka. Nie! Musimy uważać, by nie paść. Nie spaść ze stołu. Jezu, szponder, jak ty przeżywasz. Nie! Skocz! O! Już prawie mnie ma! Nie! Jeszcze świeczniki. Wow, wow. Ale ty jesteś brutal. O! Weź neospazminkę. To może ci przejdzie i wyluzujesz. Nie! Ło!
Au, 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 au. No, jaki zrobił ślizg.
Cóż, mały szefie, wygląda na to, że restauracja upadła.
Teraz, po jej zamknięciu, duch tego miejsca, atmosfera wielkiego gotowania żyje nadal w La Ratatuj. A Linguini i ja rozumiemy coś, czego Skinner nigdy nie pojmie. To słowa, które Gusteau głosił przez całe życie. Każdy może gotować, ale tylko nieustraszeni osiągną mistrzostwo.
Co? To ma być koniec? Czy ja coś wcisnęłam przez przypadek? Bo koniec gry. O. <laughs> Przygoda z Remim była nie z tego świata, naprawdę. Utarliśmy nosa złemu szefowi kuchni. Jeżeli nie mieliście okazji zobaczyć filmu animowanego, to pod tym samym tytułem oczywiście, to szczerze bardzo polecam. Wydaje mi się, że lepiej wtedy można zrozumieć, co się dzieje w samej grze. Tych cutscenek, dzięki którym powinniśmy zrozumieć fabułę, było dosyć niewiele. A jak już były, no to nijak wprowadzały nas w całą historię Remiego. Dlatego naprawdę szczerze polecam najpierw obejrzeć baję, potem zagrać. Lepiej wczujecie się w całą historię naszego superniuchacza. No ale to była super przygoda i chociaż gra skierowana jest do młodszych graczy, to niektóre lokacje naprawdę sprawiają trudności i nie należą do najłatwiejszych. Zresztą sami mogliście zauważyć, jak niekiedy lamiłam i jak wiele razy powtarzałam niektóre poziomy. Dla mnie to była naprawdę miła odskocznia od poważniejszych gier i z chęcią sięgnę jeszcze po inną disneyowską grę. Z góry dziękuję Wam za wszystkie propozycje gier bazujących na filmach animowanych. Kilka tytułów bardzo mnie zaciekawiło. Mam nadzieję, że przygoda Remiego, super niuchacza, super słodziaka Wam się podobała i że równie dobrze się bawiliście, co ja grałam. I pomimo paru frustracji z pewnymi światami i wieloma zgonami, to będę ją bardzo miło wspominać. Naprawdę świetna przygoda. Ja jeszcze tylko zaczekam, aż zakończą się napisy. I chciałabym sprawdzić to ostatnie ulepszenie dla kolonii, które udało mi się zdobyć dzięki tym bezpiecznikom.
Opuszczona kuchnia. Skinner w spiżarni, walka z pułapkami na szczury, kto zabrał książkę, napompuj swoje ego, czy jedzenie było aż tak złe, szybujące truskawki, kuchenny chaos i kiełbasa shenanigan. Wszystko ukończone. Dzięki ukończeniu poziomu poprawiłeś stan swojego zdrowia. No teraz? <laughs> Ale dzięki. Udało ci się ukończyć misję Opuszczona kuchnia.
Zdobyłeś wszystkie bezpieczniki, więc telewizja w kanałach powinna teraz zadziałać.
Coś nam śnieży ten telewizor. <laughs> Ale oki. Au, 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 no nie. Wow. No i co? I tak nic nie będziemy mogli zobaczyć. W kanale nie ma zasięgu. Pff. Mamy radyjko, mamy telewizor. No nic, kochani, to myślę, że na tym już zakończę naszą niuchaczową przygodę. Sprawdź stan poziomu w menu pauzy, zobacz, czy ukończyłeś wszystkie misje poboczne. Zaliczenie wszystkich misji głównych i pobocznych jest warunkiem do ukończenia gry w 100%.
Dzięki za radę.
No, dzięki za radę. Póki co nie skorzystam. O, nie mogę włączyć swojego super niuchacza. A szkoda. Odwiedzimy kogoś? Mam serek.
Jedzonko to pychotka.
Dobrze, kochani, myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o przygodę z Remim.
Bez dwóch zdań pychotka.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Do usłyszonka w innych Let's Playach. Pa, pa!